Dobra. Siema, witam wszystkich. Będziemy odbierać nagrody za Division Rivals FUT Champions. I tutaj mamy do trafienia T O T S Ultimate, także będzie się działo, mam nadzieję. Zacznijmy od Division Rivals. Paczki niewymienne i będziemy to otwierać. Potem przejdziemy do pików i paczek wymiennych za Golda jeden. Dobra. No to lecimy, panowie. Tu jeszcze mamy takie siampkowate paczki za draft. To zaczniemy ro-, rozgrzewkowo. No, tutaj trzeba się modlić o banery, nie? Także powolutku lecimy. No nic. Tak też bywa. <clears throat> Dobra. O. No ale ktoś tam wpadł. Dobra, następna paczuszka. Siup. Banery dajcie. osiem cztery overall. Żeśmy mogli Iniestę zrobić, no. Polak, Rodak, Esioglik. Dobrze. Też dobrze. Dobrze, na taką paczkę to dobrze. Przygarniemy Kamila. O, w duplikacie niestety, no ale dobra. O, kondycja zespołu, one są teraz takie drogie, nie? Dobra. I jeszcze jedna paczka. Siup. Oczywiście dajcie banery, banery. O, to tylko prosimy. Nie. Także jeśli chodzi o draft, no to jestem w plecy. To jest dziesięć tysięcy jedenaście. No ale sam na własne życzenie jak się... O, kondycja zespołu znowu. No to jest dziesięć tysięcy w plecy. No, także dobra. Dobra, tu są te za Division Rivals paczki. No to lecimy. Pierwsza mega paczka. I jedziemy. No, ikona Pele była, no. Tutaj też ciężko jest o, o banery, także w tych paczkach, nie? Niby mega paczka, a no właśnie. Naprawdę. Dobrze, to co najlepsze dopiero przed nami, nie? Także... O, kondycji zespołu trochę sypnęło, to tyle dobrze. No dajcie banery w tej paczce, bardzo bym prosił.
Hop. Jest, walkout nawet, wow. Niebieska flara może? Nie. To by było zbyt piękne, ale dobra, jak na taką paczkę to i tak jest dobrze. Arsenal Ozil, pięknie, pięknie. Dobrze, dobrze. Będzie na S B C o Iniesta, zobaczmy co jeszcze. A. No, nic więcej, ale... O, karta cienia, patrzcie. Uuu, fajnie, fajnie. Tych dwóch panów. No i dobra. Boję się, że jak tu miałem walkout, to teraz w tych paczkach Ultimate nie będzie walkoutu, nie? Dobra, lecimy. Tutaj może już będzie coś konkretniejszego, ale nie, nie liczę, że dwa walkouty będą, bo w tamtej paczce było. No ale zobaczmy. Jest walkout, drugi z rzędu, elegancko, dobra. Złota flara, nieważne. Eee, o, Bayer Rodriguez. Ładnie, ładnie. Zobaczymy, może ktoś jeszcze oprócz niego. Zobaczmy. O, jest osiem cztery karta, to jestem zadowolony. Czekajcie, tych do klubu. I tu postaram się odzyskać kilku, może się uda. Zobaczmy, dobra, tego możemy, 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 tego nie, tego nie. No, dwa osiem trzy karty poszły. No i czy będzie jeszcze jeden? Siema, witam, ziemniaczek, dobra. Zobaczymy, czy trzeci walkout z rzędu. No, prawdopodobny jest. No nie ma walkoutu, także osiem pięć kartę dajcie. A jak już... O! Inform. No to zobaczmy, bo jeszcze jest możliwość, że będzie karta osiem pięć, bo walkoutu nie było. Jeszcze jest możliwość, że trafimy osiem piątkę, nie? Z overallem, bo informa pierwszeństwo, także zobaczmy. No nie. Czyli generalnie mega słaba paczka, jak na paczkę Ultimate. Ile duplikatów, ty, ja prawie nic w klubie nie mam, bo wszystko wysprzedane i duplikaty same, nie? Jak można mieć jedenaście duplikatów i mieć dwieście, tylko ja mam chyba dwieście zawodników, nie? W klubie.
O, super. Najwyższy overall znowu idzie na przepalanko. No, dobra. I lecimy. No i teraz... Czekajcie, tutaj jeszcze coś jest. A, Mistrzostwa F U T. A, tutaj jeszcze mamy coś. Dobra, lecimy player picki. No dawać Van Dijk'a, ludzie. I jesteśmy w domu. Uhuhu. Uwaga, uwaga, uwaga. I poszło. Placek Alisson. Serio? Ty, ten toc jest z polskiej ligi, nie wiedzieliście? Walencja? Piast Gliwice. A nawet nie wiedziałem. No nie jest, no Placek Alisson, dobra. No i tu dobrze, to Gold jeden, panowie, jest, także... Raz Alissona przepaliłem, mamy go drugi raz. Z drugiej strony on pasuje mi do składu, nie? Dla Van Dijk'a pod zgranie. Zaraz wam pokażę. Także może, może będę nim grał. Yy, może dam mu drugą szansę. I uwaga. Siup. Wow. Wow, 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 panowie, nie? Wow, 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 wow. Dobra karta, bardzo dobra, nie? Ja cię kręcę, nie? Patrzcie. Tu jest, a tu jest ten, troll Van Dijk'a, nie? E, no nic, no Harvard musi być. Tylko je, kurde, blaszka. Problem jest taki, że on nie wygryzie Baggio ze składu, nie? Czy pokażcie jego statystyki. Słabsza noga. Ja cię... Co ja mam Baggio wywalić z drużyny? Ja cię kręcę. No przecież on Baggio na głowę bije. Przecież nikt mi tego nie wybaczy, nie? Ja cię kręcę, nie? I on jest warty na rynku. Dobra. Jeszcze czekajcie, bo to jeszcze w sumie nie koniec, nie? Emocji, bo tutaj jeszcze mamy dwie paki za sto ka. Dobra, lecimy dalej. Uwaga, duża paczka dla rzadkich zawodników. Dawać walkout, bo to mogę już sprzedawać. Nie ma walkoutu, to osiem pięć dawać. Dobra, jest pod Iniestę. Jorginho, dobra. Dobra, wszystko do klubu. O, Glika znowu trafiliśmy, dobrze. No i w tej ostatniej paczce jakiś tos by się przydał trafić, nie panowie? Bo taka troszkę lipa. Jedziemy po tocce. Dawać walkout ładnie. Jest walkout i niebieską flarę poproszę. No nie no, znowu złota. To dziewięć zero overall, jakiś Oblak może być nawet. Isco, a nie, Iniesta.
On nie jest teraz w cenie, bo tam te zadania tygodniowe są. On jest z chińskiej ligi, a tam trzeba tych zawodników. A może teraz troszkę drożej kosztować niż normalnie. O, jest jeszcze Fabregas, o, Cancelo, to fajnie, bo to mocna karta. E, czekajcie, sobie sprawdzę tego Iniestę z ciekawości. Czy go od razu nie, nie opchnąć. Może pali-, przepalimy Iniestę w S B C o Iniestę, wiecie o co chodzi. Wymienimy go na dziewięć cztery. Dobra, na razie do klubu. Dobra. I kurde, co ja mam zrobić? Ja mam Baggio teraz ze składu wywalić, panowie? Pod tego Havertza to jeszcze by idealnie tam Lewandowski pasował. Tu jeszcze coś mamy, nie wiem, zobaczmy. Ale paczki już nie będzie, dobra. E, dobra, czyli dziękuję wszystkim za, e, za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do na FUT Champions na streamy. Trzymajcie się, na razie. Dobra.